Wiele osób myśli, że zioła można zbierać dopiero od wiosny, a tu mamy teraz luty. Co prawda luty w tym roku jest wyjątkowo fajny, taki wręcz wiosenny, co widać za mną. Jest też w miarę ciepło, więc wszystko zaczyna się wcześniej. No i my Wam dzisiaj pokażemy, jakie zioła, takie prozdrowotne, jak ktoś lubi smakowe, to też, zbierać. Okazuje się, że w lutym można zbierać już zioła, które nie tylko pomogą w przeziębieniach, bo to się ludziom kojarzy z ziołami, ale również jest mnóstwo roślin, które będą Wam pomagać na przykład na stawy. Poza przeziębieniem i bólem stawów, co dotyka ostatnio dużo ludzi, jest wiele ziół, które teraz będziemy zbierać i bardzo pomogą na przykład w problemach kobiecych, czy na przykład na nerki. Tutaj mamy drzewo, wyjątkowo akurat nisko, bo to są ogólnie bardzo wysokie drzewa. Nazywa się olcha i ona ma takie zwisające co się? To nie są szyszeczki, bo olcha ma jeszcze dodatkowo właśnie prócz tego mięciutkiego, to ma jeszcze takie twarde szyszeczki. O, tutaj są. Takie. I zarówno te mięciutkie szyszki, jak i te się zbiera. I olcha nazywana jest drzewem dla kobiet, bo bardzo, <laughs> ale pyli, bardzo pomaga w leczeniu takich dolegliwości kobiecych, czyli e, na przykład upławów, pomaga e, przy zapaleniu nerek, e, na, na buzię, na skórę, na, na włosy. Także właśnie nazwane jest to drzewem kobiet, bo szczególnie kobiety skorzystają na tej roślinie. I ja w tym roku pierwszy raz będę zbierać, bo dopiero <laughs> niedawno się dowiedziałam w ogóle, że olchę się zbiera. Także fajnie, że udało się takie niskie drzewo znaleźć. Składu chemicznego olchy nie będę Wam wymieniać, ponieważ i tak tego nie zapamiętacie. Warto jednak pamiętać, że prócz tego, co wymieniłam wcześniej, działa ona również rozkurczowo, przeciwbiegunkowo, przeciwtrądzikowo, przeciwnowotworowo, pomaga przy miażdżycy i reumatyzmie i pewnie ma wiele innych zastosowań, o których jeszcze nie doczytałam. Od razu przy tym drzewku mamy maleńkie drzewko, ale bardzo zauważalne przez te białe kotki. To mamy wierzbę. Wszystkie rodzaje wierzby mają kotki, z tego co wiem, i te kotki właśnie się zbiera. Nie, <laughs> nie na palmę, tylko właśnie do herbatki, żeby zrobić sobie napar. No i tutaj na przykład mamy wierzbę, widać już właśnie bazie, tylko strasznie malutkie, ale tutaj mamy więcej.
Łatwo więc rozpoznać na wiosnę yy, wierzbę, bo, bo ma kotki. No i te kotki sobie dzisiaj pozbieram. Czasami są one mniej, czasami więcej puchate. Najlepiej, żeby nie były tak bardzo rozwinięte, takie wiecie, już takie, takie totalnie puchate. A jeśli chodzi o e, wierzbę, to prócz zbierania kotków można jeszcze ściągać z wierzby korę i korę też się parzy na herbatę na przeziębienie. Ale tego jeszcze nigdy nie robiłam.
Kotki to inaczej kwiaty wierzby. Z ciekawości sprawdziłam, skąd wzięła się nazwa bazie. Okazuje się, że dawniej mówiło się tak na małe owieczki i faktycznie <laughs> są one takie malutkie, puchate, słodziutkie. Kotki wierzby można jeść na surowo, natomiast ja z racji tego, że one są takie puchate, jakoś nie wyobrażam sobie ich zjeść w takiej formie. Natomiast jak wy chcecie, to spróbujcie. Warto wiedzieć, że herbata z bazi działa tak jak aspiryna, tyle że nie ma w niej chemii. I taką herbatkę w przypadku przeziębienia można podawać nawet niemowlakom. Babcie i prababcie robiły nie tylko napar z kotków bazi, ale również mleko baziowe. W internecie znajdziecie przepisy, jak można sobie je przygotować, jakbyście chcieli sobie pomóc w chorobie. Osoby, które mają uczucie niepełnego oddechu, tak jakby im brakowało miejsca w płucach, powinny sięgać po wierzbę, bo ma ona właściwości takie, że zwiększa pojemność płuc.
W tym roku wyjątkowo wcześnie, tak mi się przynajmniej wydaje, zaczął rosnąć podbiał. Podbiał to taki kwiatuszek. Niektórym się y, kojarzy z mleczem. Mlecze są, znaczy mniszkiem. One są znacznie później. Podbiał jest taki niziutki. Rośnie często na takich poboczach, na przykład przy torach albo przy obrzeżach parkingów. I to jest też świetna roślinka, ale teraz Wam nie powiem na co, bo nie byłam przygotowana na to, że podbiał teraz będzie i to też pierwszy raz, kiedy go zbieram.
Podbiał. Widzicie, zapomniałam, jakie ma zastosowanie, dlatego że ja nie miewam bólu gardła. A właśnie podbiał bardzo często stosowany jest, gdy Was boli gardło, łączony jest na przykład z tymiankiem.
Także kilka kwiatuszków mam, on dopiero zaczyna się pokazywać, jak będzie więcej, to wtedy będzie można więcej nazbierać. U nas akurat rośnie przy torach, często widzę w ogóle przy torach, my mamy taką, takie torowisko, przy którym praktycznie nic nie jeździ, jeden, dwa pociągi dzien-, dziennie i to z kopalni, więc nie jest tak zanieczyszczone. Ogólnie zioła starajcie się zbierać jak najdalej od dróg, żeby nie były, wiecie, zanieczyszczone od tych wszystkich samochodów i tak dalej. Dzika róża. O tym był y, <laughs> osobny film na naszym kanale, więc się nie będę za bardzo E, tutaj rozdrabniać nad nią. Dziką różę można zbierać od jesieni przez całą zimę do wiosny, jeśli się uchowa, bo bardzo dużo ptaków je e, dziką różę. Tyle, że po przemrożeniu, tak jak ona jest teraz, to jest taka ciapciata, więc nie każdemu może pasować, ale do herbaty w sam raz, więc ja też sobie nazbieram. Zrobimy sobie herbatę na przeziębienie, bo coś nas już powoli chyta.
W poprzednim filmie o dzikiej róży nie powiedziałam, że jest sposób na suszenie dzikiej róży tak, by wytrąciło się z niej nawet kilkadziesiąt razy więcej witaminy C. Otóż należy suszyć dziką różę w temperaturze od siedemdziesięciu stopni, co dziesięć minut zmniejszając temperaturę o dziesięć stopni, aż do maksymalnego wysuszenia i w taki sposób wytrąca się z niej znacznie więcej witaminy C niż przy innym sposobie suszenia.
Poprzednią część spaceru odbyliśmy poza domem, bo nie wszystkie rośliny mamy w ogrodzie, natomiast właśnie dużo z tego, co się zbiera teraz, wczesną wiosną, mamy w ogródku. I najważniejsza to jest sosna. My mamy sosen wiele, bo posadziliśmy mnóstwo takich młodziutkich, ale młodziutkich nie będziemy zbierać. Tutaj mamy takie wieloletnie igły sosny. Są bardzo dobre na herbatkę albo lemoniadę. Mają mnóstwo witaminy C, więc są super na odporność. Działają podobno wykrztuśnie, a propos wykrztuśnie, czyli chodzi o gardło płuca, to jest też taka roślinka, której mamy w ogrodzie mnóstwo, bo jest bardzo ładnym kwiatkiem i to jest... Moment, moment, przed chwilą, o, widziałam. To jest ta roślinka. To jest miodunka plamista. Kiedyś chciałabym zrobić dla Was o niej osobny odcinek. To jest zioło kwiatek. U mnie w ogródku bardziej jako kwiatek. Jest tego mnóstwo, bardzo y, y, dobrze się rozrasta, więc dla niektórych jest to chwast. Kwitnie jako pierwsza, czyli niedługo zacznie mieć kwiatki i kwitnie do jesieni, także pięknie wygląda. Kolejna roślinka, którą teraz wypatrzyłam i którą też zbiera się na przykład teraz, glistnik jaskółcze ziele. Na oczy. Tylko że tak, na oczy zbiera się w okresie letnim i wiosennym. Robi się papkę, nakłada się na oczy, trzyma się i podobno bardzo poprawiają wzrok. O tym się dowiedzieliśmy od doktora Jaśkowskiego. Natomiast teraz w tym okresie, czyli przedwiośniu, zbiera się korzeń glistnika. Z racji tego, że glistnik jest bardzo zdrową rośliną, to my się go nie pozbywamy z ogródka, mimo że to też uchodzi za chwast. <laughs> Kolejne drzewko to jest świerk. Igiełki świerka też się zbiera. My zbieramy czasami na przykład igiełki świerka, żeby sobie zrobić na zapach do domu. Kapkamy sobie troszkę olejku zapachowego i dorzucamy igiełek, żeby bardziej pachniało. Zresztą wiecie, jak macie choinkę na przykład na święta, że jak macie prawdziwą, to ten zapach igliwia się nosi, więc my sobie tak właśnie robimy w domu.
No i oczywiście to też się pije na herbatkę, na par. No są różne możliwości, także warto zbierać igliwie z choinek, bo jest bardzo bogate w witaminę C. Także takie roślinki, tak jak wymieniłam, to są fajne, szczególnie dla osób, które lubią herbaty, bo będą często po nie sięgać. I nie dość, że będą Wam smakować, to jeszcze będziecie odbudowywać swoje zdrowie. Ja uważam, że jak możecie sobie pomóc naturalnie, to warto, żeby nie <laughs> chorować, szczególnie właśnie w zimie. Teraz, teraz jak się słucha, to mnóstwo ludzi jest ciągle przeziębionych, dzieci macie ciągle chore, także jak możecie, to zbierajcie i dawkujcie tak profilaktycznie, nie tylko jak jesteście chorzy. Ludzie wyszli z założenia, że jeśli jest takie drzewo, które się rozrasta bardzo, rozsiewa, to trzeba usuwać, dlatego wielu ludzi z ogrodów usuwa na przykład brzozy, a brzoza jest bardzo prozdrowotnym drzewkiem. Na wiosnę, chociaż u nas z racji tego, że my mieszkamy wysoko, to wiosna przychodzi nieco później, są na końcach gałązek pączki. U nas jeszcze widzę nie ma. Tak samo sok z brzozy u nas tak ze dwa trzy tygodnie jest później niż zwykle. Tak samo zbiera się też listki z brzozy, takie jak są jeszcze lepkie. I przepyszna herbata wychodzi z tego. I tak jak ja sprawdziłam na sobie, lepsza wychodzi wtedy herbata, jak zbierzecie i wrzucicie bezpośrednio do wody, niż jak ususzycie i wtedy zaparzycie, bo wtedy jest lekko gorzkawa. Także brzozę można na różne sposoby zbierać. Niedługo będziemy zbierać sok. Zbieramy co roku, co widać po konarze tutaj drzewa, że było zbierane. Chyba już piąty rok zbieramy sok z brzozy, jest bardzo dobry i mega, mega zdrowy i za darmo. Tylko pamiętajcie, że zbiera się sok z brzozy, która ma dosyć duży pień. Nie zbierajcie go z takich drzew młodziutkich, cienkich, bo może się zdarzyć, także uschną. <laughs> Jeszcze jest bardzo istotne, jeśli byście zbierali sok z brzozy i nawiercali tak jak my, to należy wbijać kołeczek, żeby te dziurki zaślepić. Tutaj widać na przykład zeszłoroczne, że wbijaliśmy. Chodzi o to, żeby ten sok się nie lał na darmo. A, jeszcze ta, taka informacja. Ostat... Kora też się zbiera, a ostatnio e, oglądaliśmy, że dzięcioły bardzo lubią dziobać e, brzozę i klon, właśnie żeby pozyskiwać sok. Lipa. To, to nie lipne drzewo. E, jak byliśmy jeszcze w okresie takim letnim w domu, bo teraz jak wiecie wyjeżdżamy, to zbieraliśmy sobie kwiatuszki lipy. Ona jest ogromna, więc tych kwiatów było pełno. Do herbaty trzeba się przyzwyczaić, bo jest taka dosyć nietypowa w smaku, natomiast jest bardzo fajna, uspokajająca i taka, no poprawia, poprawia sen, poprawia nastrój.
No i też oczywiście na wszelkiego rodzaju zapalenia. I ona też już powoli ma pączki. I domyślam się, że pączki też można zbierać, bo ogólnie te drzewa, które są prozdrowotne, to na ogół jest tak, że każdy jej, ich element można zbierać, tylko inaczej się wykorzystuje. Też ludzie nie, nie zawsze wiedzą, że można zbierać. A to tak przy okazji, bo nie o tym chciałam mówić, chciałam wam pokazać inną roślinkę. Mówi się, że majowa pokrzywa jest najlepsza, natomiast już zaczyna wychodzić. Mamy luty. Zazwyczaj wychodziła w marcu. I ja już wtedy zbieram pokrzywę. Herbata z pokrzywy jest bardzo smaczna. Na włosy, na paznokcie, na skórę. No na, można by długo wymieniać. Jest też bardzo fajna w ogródku, jeśli macie ogródek warzywny.
Pokrzywa to jedno z moich ulubionych ziół. Uwielbiam herbatę ze świeżo zebranej pokrzywy. Pokrzywa kupiona w sklepie nie smakuje tak dobrze jak ta suszona własnoręcznie. Dla mnie najważniejsze jest to, że pokrzywa oczyszcza organizm z toksyn. A ponieważ mam pracę jaką mam i wciągam ich dość dużo, to bardzo chętnie sięgam po właśnie to zioło. Prócz tego pomaga ona w przemianie materii, stabilizuje poziom cukru we krwi i zapobiega przed nadmiernym poceniem się.
Mamy dwie? Dwie chyba z siedmiu. Nam się tylko przyjęły magnolie. I magnolia też jest y, kwiatem jadalnym. Podobno robią go w cieście naleśnikowym. Nigdy nie próbowaliśmy, bo nigdy nie doczekaliśmy się kwiatów, ale liczymy, że kiedyś będziemy mogli spróbować. Zaczęła się wiosna, jest fajna pogoda do robót w ogródku, więc u nas już, jak się wiecie, dzieje się. Marek pomalował drzewka wapnem ogrodowym. Wygląda to tak trochę śmiesznie, <laughs> ale to chodzi o to, żeby one były zdrowsze, ładnie rosły, bo chcemy mieć tutaj taki sad, żeby kiedyś na emeryturze przyjść tutaj i tylko zbierać, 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 robić przetwory i żreć. Jest taki krzak w ogrodach i na, w lasach, nazywa się malina i w większości z nas się kojarzy z tym, żeby zbierać owoce, natomiast yy, zbiera się też listeczki i gałązki. Tutaj akurat mamy jeżynę, bo u nas yy, w malinach wszystkie listki już zostały oskubane, a jeżyna widać rośnie i to można zbierać cały rok w zasadzie. Czyli nie tylko owoce, a liście i gałązki i właśnie wszystko, wszystko na herbatkę. Także ja się dzisiaj wybrałam do ogródka, myślałam, że Wam powiem o kilku roślinkach, ale gdzie się nie obejrzę, to rośnie coś, co ja wiem, że można zjeść, także tego jest mnóstwo. Jakby ktoś się zainteresował roślinkami tak jak i my, to wiedziałby, że mając własny ogród można po prostu mnóstwo rzeczy przestać kupować, można zbierać samemu, jak się oczywiście chce, a nam się chce, jak tylko mamy czas, także zbieramy, parzymy dla zdrowotności.
Liście jeżyn działają przeciwzapalnie, ściągają błony śluzowe i pomagają w leczeniu nieżytu układu pokarmowego.
Także tyle w tym odcinku i tak pokazałam więcej niż chciałam. Niedługo zaczną się roślinki, które się zbiera nieco później. Jeśli tylko będziemy mieli czas nagrać film, to też nagramy, żebyście się dowiedzieli. Szczególnie, że są roślinki, które niedługo będą kwitły i bardzo pomagają na najsłynniejszą chorobę świata, która była niedawno i niby cały czas jest. Więc jak chcecie, to śledźcie kanał. Dzięki, że byliście. Ja uciekam do pracy.
My od lat pijemy herbaty ziołowe. Nie pijemy ich nagminnie, ale jednak zawsze staramy się o nich pamiętać. Unikamy stosowania tabletek, więc jeśli jest jakieś zioło na dolegliwość, która może nas dopaść, to staramy się je suszyć i trzymać w szafce. Szczególnie, że mnóstwo ziół można znaleźć naprawdę w obrębie swojego miejsca zamieszkania. Polecam Wam również to robić, w końcu zdrowie jest tylko jedno.